Dobra, nagrywa się. Siemanko. Nie przeszkadzam?
No, nagrywaj, dawaj.
No, to witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Moim i waszym gościem dzisiaj jest Rafał Jackiewicz. Mam do ciebie takie kilka pytań.
Dobra, ty stop, poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, odejdę chwilę, poczekaj. Poczekaj. Zobacz, bo tygrys mój jeździ. Nie, tygrys,
Spoko, pozdrawiam, siema.
Babciu, idę siąść tutaj, dobra? Nie, idę siąść tutaj. Dawaj, mów, bo jestem chwilę na rąkach, na hulajnodze.
Dobra. Powiedz mi, bo jakieś super newsy na twoim Facebooku wynikły. Powiedz mi, mamy walkę już zakontraktowaną?
Co ty, najebałeś się znowu? Co, ty pijany jesteś? Ja walka, jaka walka, człowiek.
Przecież widziałem zdjęcie z kontraktem.
Nie widziałeś, a ty widziałeś, jak ty masz okulary, jak denka w Alfanie.
Jeszcze raz?
Nie widzisz, bo takie denka masz. <laughs>
Tak, ja wszystko właśnie widzę, właśnie po to je mam.
Nie, Pigi, zobacz, ten ma takie oko, widziałeś? Pigi ma takie oko czerwone, no zobacz, ten też ma takie czerwone.
No ja też mam czerwone, bo nie wyspany, bo całą noc boks oglądałem.
Masz czerwone oko jak Pigi. Co ty opowiadasz? Co ty opowiadasz za głupoty? Dawaj, pytaj.
No Saszy Powietkina nie oglądałeś, no co ty?
Nie, a co ja jestem kurna głupi, ja jebnięta nie głupi, nie będę oglądał, co się kurna leją po głowach.
Dobra, powiedz mi, to będzie kategoria średnia czy limit umowny?
72 kilo.
To chyba średnia.
Doszedło? No, średnia.
Że 72 kilo, tak.
72 kilo.
Tak. Okej. A ile obecnie ważysz?
No. A chuj cię to obchodzi. <laughs>
<laughs> Pytam, bo z ciekawości.
Żartuję. 78 niestety.
To będziesz zbijał.
Ty nie bądź taki ciekawy, bo ty może byś się zatrudnił w dochodzeniówce może.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze kiedyś będziemy sparować, tylko ja nie miałem zgody ostatnio. Dobra.
Ty, zbieraj pieniądze, możemy posparować.
A pieniądze to nie problem, ja muszę mieć tutaj zgodę od siły wyższej. Nie chciała mnie puścić.
Powiedz mi, ostatnio mało się słyszy o twoim projekcie White Collar Boxing.
Nie chciała ci kasy dać, a nie...
Co?
No. Nie chciała ci kasy dać, a nie chciała cię puścić.
Ostatnio mało się... A, w Irlandii pracuję. Stać mnie. Ostatnio mało się słyszy o twoim projekcie White Collar Boxing.
No dawaj, co tam?
Czy jest on kontynuowany, czy już poszedłeś w produkcję odzieży i jeba?
Słuchaj, no jest kontynuowane, tylko jest sytuacja, gdzie była pandemia, mieliśmy mieć w Anglii właśnie, w Nottingham kolejną edycję, było już nawet wycieczka do Anglii, siema. Była wycieczka do Anglii, było już miejsce zaklepane, było wszystko ogarnięte. Kadra Polski K1 miała już być już gotowa, wszystko było załatwione z PZKB, no i niestety się zjebało, bo pandemia.
No niestety. Dobra, powiedz mi teraz, 6 lat temu już miałeś walczyć z Rico Muellerem o pas IBO i co się wtedy stało, że nie wyszła ta walka?
Tak. Wtedy wziąłem nawet zaliczki 10 tysięcy złotych, no i niestety się zesrało, zaliczka przepadła, została u mnie oczywiście, ja ją bardzo dobrze wykorzystałem.
Bo ty nie oddajesz zaliczek z tego, co wiem, także... Dobra, pod koniec roku 2019 ustanowiłeś nowy rekord sportu walki, 3 walki w różnych formułach na jednej gali i powiedziałeś, że...
Nie, tego jeszcze nikt na świecie nie zrobił. Tego nikt na świecie nie zrobił.
Tak, ja wiem, znaczy ustanowiłeś po prostu nowy rekord,
No, jakby nie było.
którego nie było wcześniej. No i potem powiedziałeś, że już nie wracasz. Co cię skłoniło do tego powrotu?
Nie, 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 to wcale nie tak. Wszystko było ustalone, najpierw gala w Żyrardowie, 3 walki jednego wieczora, a potem w lutym kończę z Kevinem Gruchałą i to było ustalone, ale że się zesrało, no to niestety poszło.
No i teraz znowu wracasz.
A nie, ja nie wracam. Ja nie wracam, ja bym musiał gdzieś iść, żeby wrócić, a ja nigdzie nie poszedłem.
No tak, ale do sportu walki. Ponownie wchodzisz do ringu.
Nie, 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 ja jeszcze nie odszedłem, żebym wracał, także to jest, można powiedzieć, złe stwierdzenie.
Mhm.
Zły termin.
No po prostu mamy może inne spojrzenie na to światło.
No ty, jak ty masz takie okulary, to wiesz, dziwne, żebyś nie patrzył normalnie.
Jezus, ty zawsze musisz mi coś powiedzieć, ja nie wiem. A ty pamiętasz, że ty 2 lata temu ostatnio u mnie byłeś?
Gdzie ty u mnie? Chyba ty u mnie.
No robiliśmy, ty byłeś pierwszą osobą, z którą wywiad zrobiłem w ogóle.
A, nie, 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 to ja nigdzie nie byłem, ty po prostu do mnie zadzwoniłeś.
Tak, no wirtualnie.
I znowu żeś głupoty gadał, a teraz mi napisałeś co, że się rozwinął. Jak żeś się rozwinął, jak ty tylko w tej samej koszulce robisz, co wtedy wywiad.
Gdzie? Przecież ja ją mam dopiero od kilku miesięcy, co ty gadasz? Przecież wtedy takich koszulek nie miałem.
No, <laughs> od 24.
To są plotki i pomówienia. Ty będziesz...
Tak, chodzą plotki, słyszałeś to, chodzą plotki, że mój Jest słodki.
Tak, <laughs> tak.
<laughs>
Słuchaj,
Dobra, ty nawet głupoty gadasz. Dobra.
będziesz kiedyś walczył w Dublinie?
A to jeszcze się okaże. <laughs>
Jakby co, to zapraszam do siebie na jakiś placek, zawsze coś się znajdzie.
Nie, placki to ty sobie wiesz gdzie wstać. Ja jak już to steka pojadę, mogę opierdolić.
Może być stek, nie ma problemu. Dla mnie zawsze jesteś mile widziany. Dobra, no to
Poczekaj, Mutek jest przyjechał.
cześć młody, siema.
No dawaj, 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 pytaj.
Nie no, pytania to już były wszystkie o ten ogólnie.
Kurwa, ale ty żeś... No to powiem ci naprawdę, żeś się rozwinął w swoim dziennikarstwie. 3 pytania?
Gdzie no przecież 5 ci zadałem pytań.
<laughs> Ale te 5 to brzmiały jak 3.
No być może.
Poczekaj. Rafciu, chcesz coś zapytać tatę? Tata jest kochany. Tata jest kochany, słyszałeś?
No oczywiście.
To nie było pytanie, ale stwierdzenie, ale okej.
No oczywiście, no z tym się zgadzamy. No to co, na kiedy?
No, także słuchaj, prosta rzecz. Posłuchaj, prosta rzecz, podsumowując. 29 za tydzień, sobota, Niemcy, Rico Mueller, 6 rund, waga 72 kilo, parę euro. Jadę, jestem już po tygodniu treningów, także jestem w formie, jeszcze tydzień potrenuję, zrzucę wagę i będzie dobrze.
Ja widziałem właśnie, że coś tam już wcześniej trenowałeś, nawet kiedyś ci pisałem, czy wracasz.
No, ja od poniedziałku wiedziałem już.
Ale to wcześniej i tak jak na walkę.
Od tamtego nie, od poniedziałku wiedziałem.
No ale to i tak uważam, że wcześniej, no bo za tydzień walczysz, tak?
No słuchaj, 2 tygodnie treningów już będę miał, to człowieku. Taka forma.
Z Krzysztofem Drzazgowskim, tak? Trenujesz?
No nie, no ja trenuję zawsze sama, do Krzyśka spadnę na tarczę.
Dobra, no także pozdrawiamy również Krzysztofa. Dobra, Rafał, nie będę ci przeszkadzał w niedzieli.
Co zrobię?
Dzięki ci.
To po chuj przeszkadzasz. <laughs>
Na chwilę tylko zadzwoniłem pogadać. Dobra.
Już idę, synku, bo ten marudzi. Dobra, trzymaj się.
Dzięki, cześć.
Dobra.